Jak to Stalker. Nagłe spadki FPS-ów. Ok, i mamy ekwipunek. Całkiem nieźle jak na początek. To rozładujemy, nie przyda nam się to w ogóle. Dobra, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam na serię ze Stalkera. Może przejdziemy sobie go w całości. Zobaczymy, jak to się będzie grało. Grę oczywiście znam, nie będę was oszukiwał. Powiedziałbym nawet, że jestem nerdem w tej grze. To znaczy, że znam bardzo dużo skrytek, gdzie są różne bronie, amunicje i tak dalej. Praktycznie będziemy ich mieć aż za dużo. Okej, zobaczmy. To wszystko będzie do sprzedania. Lecimy sobie w tamtą stronę. Czy tu coś było? Tu chyba nic nie było. Nie, dobra, lecimy sobie w tamtą stronę. Okej, mapa. Mapa była pod P. Ekwipunek mamy I. Kaski 2,5 tysiąca RU mamy. Ohoho. Tu coś było. Trzymam F. Trzymam F, żeby mi nic tutaj nie uciekło. Jeżeli będzie coś w pobliżu, to od razu uda mi się to zebrać. Dobra, jeszcze chwilę, nie będę na to więcej tracił czasu. Lecimy dalej. Chcę to zebrać na początku, bo na pewno by się to przydało. Nie wiem, czy to nie było tutaj coś w tym miejscu. Nie, tu jest za gęsto. Dobra, olewamy to. Biegniemy w tamtą stronę. Zdobędziemy sobie tu snajperkę. I idziemy do punktu pierwszego. Snajperka pamiętam, że była pod którymś tym drzewkiem.
Okej, jest. Dobra, myślę, że możemy udać się do punktu. Do Skadowska. Lecimy. Jak to ominąć? Pójdziemy sobie może w tamtą stronę. Spalone gospodarstwo. Czy my coś tutaj chcemy zrobić? Nic tu nie chcemy zrobić na razie. Na razie myślę, że sprzedam to, co zdobyliśmy. I zobaczymy, jakie było pierwsze zadanie. O kurczę. Nie, nie chcę tam wchodzić. Jeszcze nie. Na pewno nie na tej etapie, nie na tym etapie gry. Dobra, mamy Skadowsk. Musimy parę rzeczy tutaj zrobić.
Слышишь, тут это?
Здравствуй.
У султана, короче,
Dzień dobry, sułtan chce cię widzieć.
No ja was jeszcze nie.
разговорки есть.
Coś tutaj zgrabimy. Co tu się przyda na początku? Wódeczka się przyda.
Как говорится, добро пожаловать на борт нашего болотного ледокола.
Witamy na pokładzie naszego bagnołamacza.
No witam, witam. Tutejszy barman. Jak będziesz miał pytania, wal do mnie jak do mnie. Masz dla mnie pracę. Coś tam mam. Zeszłej nocy stalkerzy widzieli przy pogłębiarce jakiś dziwny blask. Dziwny nawet jak na tę okolicę. Może to sprawisz? Sprawdzimy. Handelek. Pohandlować z tobą można. Tylko czym? Kupimy sobie te energole, żeby szybciej biegać.
Найдешь артефакты?
Wpadnij, jak znajdziesz jakieś artefakty, to zobaczymy, co da się z nimi zrobić.
Заглядывай, посмотрим.
Okej.
Napój energetyczny Stalker, z tego co pamiętam, tak. Kupimy sobie, jego nigdy za mało, bo to męczenie się postaci
Ну как?
Dowiedziałeś się, jak tam? Masz coś nowego?
Есть что-то новое?
jest dość uciążliwe w tej serii.
Pytałem wszędzie, ale nikt nic nie wie. Jakby koleś był duchem.
Masz dla mnie pracę, prowadzę obozu najemników.
Ten sukinsyn pożałuje, że uciekł.
To łatwiejsze niż może się wydawać.
Trzymaj się.
Mam z ciekawości, co tam szykują.
Doktor mówi, że za parę dni staniesz na nogi. Wypocznij sobie przez ten czas i rozluźnij się.
Zakradnij się do ich obozu, zbierz jak najwięcej informacji o ich planach.
Ej, podejdź tu, mam pytanie.
PDA, dokumenty papierowe, przynieś mi wszystko. Zgoda. Handelek, z tobą możemy już pohandlować z tobą. To wszystko, to mi niepotrzebne. Chociaż ta snajperka, czy mi niepotrzebna? Niepotrzebna. To mi, to mi, to mi, to mi. Nie wiem jeszcze, amunicję sobie jeszcze zostawię. Bo nie wiem, z czego ja będę strzelał. Okej, na razie starczy. 5300 już, trochę więcej.
Pocałuj klamkę z drugiej strony.
Здорово.
Czołem.
Kardan, idziemy do Kardana. Dobrze trafiłeś, przyjacielu. Broń trzeba utrzymać w jak najlepszym stanie. Masz do mnie pracą. Okej, przyniesiemy mu narzędzia i nam ulepszy broń, kombinezon i tak dalej. Będę się rozglądał. <clears throat> Trochę wódeczki przez całą
Ну?
Żeby ręce nie latały.
Дрожали.
grę to mu trochę damy. Zobaczycie jeszcze. Na razie. Naprawa modyfikacji. Nie no, za mało mamy kaski, żeby tu jeszcze z tego korzystać. Ok, póki co możemy sprawdzić od brodacza. Ten blask, ten artefakt, tak? Tak jest. Lecimy tam. Czy ja wziąłem broń? Mam broń, dobra. Oho. Na zielono, czyli to są sojusznicy. Tutaj też.
Daj sobie siana i odłóż broń.
Dobra, dobra, już mnie tu nie ma. Tam też trzeba to zwiedzić. Może będzie jakiś artefakcik. W sumie to najpierw możemy tam iść. Jeszcze jedna rzecz zrobiona powinna być. Przeniesiemy sobie tutaj. Tu mamy leczenie, bandaż, jedzenie i tu pod F3 będę miał szybsze bieganie. Będzie wygodniej niż zaglądanie cały czas do ekwipunku.
Не боись!
Nie przejmuj się, biegnij dalej.
Давай-давай, вперед!
Biegnij dalej, nie przejmuj się. Możemy z nim porozmawiać? Nie, jeszcze nie.
Вот видишь? Я ж говорил, комбинезон выдержит.
Widzisz, twój kombinezon wytrzyma. Nie zatrzymuj się.
Двигай дальше. Stalker!
Otrzymaliśmy apteczkę, pomożemy mu. Jeszcze go ograbimy? Na pewno. Weź tam apteczkę. O. Kurde, tylko tam stałem i już kombinezon mi się popsuł troszeczkę. Detektor to niedźwiedź. Słuchaj, mam taką sprawę. Wiesz coś na temat rozbitych śmigłowców? Sam jeden widziałem. Ścieżka na płaskowyż, ok. Zamienimy sobie. O, jest jakiś lepszy. Czy jest tu zapis? F5? Ok, zapisaliśmy. To można szukać. A gdzie on tu nam pokazuje? Ok, fajnie. Dobra, idziemy stąd.
Siema.
Uleczymy się i bandaż. Korale mamy, jest już co sprzedać. Nie wiem, czy coś tutaj jeszcze jest. Jest. To F5. I musimy to zdobyć. To już będzie raczej tam niżej. Czy nam się uda? Udało się. Co zdobyliśmy? Kryształ. No też raczej do sprzedania. Okej, zwierzaków jeszcze nie zaczepiamy. Ogólnie lepiej chodzić cały czas z detektorem po zonie. Bo czasem zdarza się, że w losowych miejscach też są jakieś właśnie artefakty. Okej, coś tu już jest.
Jeszcze pytanie, czy tutaj coś jest. Wyskoczę tutaj? O, tu jest dość niebezpiecznie. Nie mam już apteczek. Chyba trzeba to szybko zrobić. I tu po prostu wrócić. O kurczę. Udało się. Dobra, nie będziemy musieli tu wracać już. No i co to za bóg? Dobra. Dobra, co tu było? To jeszcze znaleźliśmy. Maksymalna waga plus 4. Ok, to już jest coś fajniejszego. Oho. Bardzo go potrzebuję, jeden kumpel zachorował. Nie no, tacy dobrzy to nie znalazłem go.
Idź, idź.
Чеши, чеши! Еще отольется тебе за такое с товарищем обращение.
W tej chwili na pewno nie zapomnisz. Już.
Wow! Zabierzemy się, bo mam mało. Bo mam mało życia i apteczki.
Oddawaj artefakt, kretynie.
No niestety z tą bronią pierwszą będzie tak ta walka wyglądać, ale się fajnie udało. Przeszukujemy ciała. I zaraz stąd idziemy, bo mało życia i mało wszystkiego. Artefakci, w którym, bo znaczy ten detektor niedźwiedź. Lecimy. Wrócimy sobie do Skadowska, bo mamy co sprzedawać. Tylko gdzie to było?
Z tego już nic nie będzie. Z tego też nie. To można wyrzucić. To można wyrzucić. Jak coś jest takiego bardzo zniszczone, to nam to niepotrzebne. Kurde, szedł, celował we mnie. Myślałem, że coś będzie chciał zrobić. Ok, pokażę wam jeszcze fajny jeden schowek, który na ten moment mi się bardzo przyda. Jeszcze nie chcemy wyjąć broni. Czy to są moi? Moi, dobra. 33, jeszcze można coś kilogramów, mamy maksymalnie 50. Ale chyba to 50 też jeszcze można trochę. No tak jak mówiłem, na początku uciążliwe jest to męczenie się postaci. Później coś na to zaradzimy. Ok, tu jest bardzo fajny schowek. Dobra, ciągi wertykalne.
Uwaga, stalkerzy! Zbliża się emisja. Powtarzam, zbliża się emisja. Natychmiast udajcie się do schronów.
Dobra. No pierwszy odcinek już emisja. Ale to bardzo dobrze, bo zaraz wam coś wyjaśnię. Tylko zdążymy na spokojnie.
Как говорится.
Dobra, znaleźliśmy dla ciebie ten artefakt. 3000 i współrzędne schowka, ok. Handelek. Handelek, możemy tak. Korale mamy, mu sprzedajemy. Kryształ sprzedamy. Kurczę, nie było tego więcej jakoś? Tutaj mamy maksymalna waga. Czy to by nam się na początku nie przydało? Dobra, może jeszcze znajdziemy. Może jeszcze znajdziemy. To, tak jak mówiłem, to będziemy kupować cały czas, żebyśmy mogli szybko biegać. 11 200 sprzedajemy. Mamy 800. Za 800 już można coś już można zrobić.
Padnij, jeśli cię najdzie ochota.
Także lecimy.
Skadowsk nigdzie się nie...
Ты это.
1096.
158.
Za ciężką pracę.
Okej, widzę, że się rozgadał, ale najpierw to chcę sprawdzić. No rzeczywiście, jak damy mu więcej alkoholu, to naprawi nam sprzęt za lepszą cenę. <laughs> Szkoda, że nie ma tu moich kumpli. Kawalarza i Stoga, opowiedz mi o nich. Przyjdą do zatonu z dwoma kumplami.
Uwaga, stalkerzy, emisja rozpocznie się lada chwila. Szukajcie schronienia, jeśli chcecie żyć.
No, czyli trzech przyjaciół się pokłóciło. I musimy zobaczyć, co się z dwoma stało. On chce się dowiedzieć, co się z nimi stało. Okej,
Только не сейчас.
Nie.
Potrzebuję pomocy medycznej. Mamy lekarza. To ci bierzemy.
Tak, oczywiście. Do widzenia. Stalkerzy, emisja wreszcie się zakończyła. Mam nadzieję, że wszyscy są cali i zdrowi.
Na razie sobie, nie, tam też sobie sprzedamy. To sobie weźmiemy. Trochę sporo, ale weźmiemy sobie. Ok, 16, nie jest źle. To nam się przyda. Bardzo nam to dodaje wagę ekwipunku. 20 kg. Czasem nam się to przyda. Tutaj, to nam niepotrzebne.
Co ty, posąg jesteś?
Да чё ты топчешься?
Jak coś
Если
Mamy tą broń,
masz, to
есть что,
więc to nam
wyduś to z siebie, a jak nie, to
выкладывай, нет, проваливай.
niepotrzebne.
spływaj.
Ale oni dużo mówią w tej grze, kurczę. Tu detektory sprzedajemy. Tu 300. Chyba nam wystarczy to 300.
Dobrze słyszałeś, spadaj stąd.
Иди, иди, нечего тебе тут делать.
Dalej. Była emisja. Co nam to dało? Co nam daje to w zonie? Daje nam w zonie to, że pojawiają się w tych miejscach, gdzie są artefakty, pojawiają się nowe. Możemy je zdobywać, sprzedawać, zdobywać pieniądze i tak dalej.
Cześć, jak się masz?
Czy to zrobimy teraz? Myślę, że nie. Myślę, że pójdziemy sobie do spalonego gospodarstwa. Pokażę Wam też bardzo fajny schowek. Myślę, że na artefakt też się jakiś znajdzie. Może nawet więcej niż jeden.
I znajdziemy pierwszego kumpla naszego kolegi. Okej, detektor nam potrzebny. Okej, coś tam się zapaliło. Chciałbym. Kurczę, słabo mam z apteczką i bandażem. Ale jak jest zapis, to trzeba spróbować. Mamy to. Okej, leczymy się od razu. Aż mi się nóż wyjął z wrażenia. Okej, tu na tym domku mamy fajną, fajną broń. Ktoś, kto gra w Stalkera. Ktoś, kto gra w Stalkera, na pewno będzie ją kojarzył. Na przykład w cieniu Czarnobyla tą broń dostawaliśmy na sam koniec gry praktycznie. A tutaj zobaczcie, że mamy ją. Że mamy ją praktycznie po 10 minutach gry. I cóż. Plan na gierkę jest taki, że przejdziemy ją tak troszeczkę, powiem wam, na bogato. Bo już mamy 20 tysięcy prawie, a dopiero zaczęliśmy. Kolejny artefakt do sprzedania. Także myślę, że tą broń sobie zatrzymamy. Tak jak mówię, zagramy sobie na bogato. Jeszcze zerknę, czy tutaj nic nie ma więcej. Zagramy sobie na bogato, a co tam? Dobra, tu musimy poszukać wejścia do tuneli. Znajdziemy pierwszego kolegę. Naszego gościa, który nam naprawia kombinezony, spluwy i tak dalej. Tu coś już mamy, to tu sobie wejdziemy. O, zapiszemy się i wchodzimy na pełnej. Wow, to było niebezpieczne. Dobra. Nie wiem, czy widzicie. O kurde. Dobra, to nam się udało. No widzicie sami, że jest tu trochę niebezpiecznie. Dobra, mamy tutaj pierwszego kolegę. Dobra, chyba jesteśmy tu bezpieczni. Z PDA Stoga mamy. Ma ulepszony kombinezon, który sobie od razu zabierzemy.
Ma akacza, trochę zepsuty, ale sprzedamy. I ma Herkulesa, bierzemy wszystko od niego.
Kardan, ten stary pijak. Nie dość, że jak się napije, to nic mu się nie chce. Tu jest dobrze, nigdzie się nie śpieszy. To jeszcze najechał na mnie i kawalarza, że niby jesteśmy młodzi i na niczym się nie znamy. Kawalarz to też niezły agregat. Wkurzył się, złapał torbę i poszedł. Kiedy ja uspokajałem Kardana, zniknął nie wiadomo gdzie. I co ja mam zrobić? Pić z tym starym kretynem? Dziękuję, postoję. Ta jego wódka to niezły szajs. Fuj. A pomyśleć, że na początku tak dobrze się zapowiadało.
No jak widać między chłopakami coś rzeczywiście zaiskrzyło. Dobra. Tutaj mamy schowek, który dostaliśmy od brodacza za wykonanie zadania. Nie chciałbym stąd spaść. Myślę, że nam się to uda. Ok, mamy to. Tu naprzeciwko mamy następny. Bierzemy go i wrócimy sobie na statek. No tak jak mówiłem, schowku będzie bardzo dużo. Tak jak mówiłem, jestem, można powiedzieć, nerdem w tej grze. Ogólnie w całej serii, w trzech seriach Stalkera. Gra bardzo przypadła mi do gustu. Cały klimat w ogóle. Zony, Czarnobyl. Muzyka, klimat, fabuła. Wszystko jest po prostu, szczególnie w tej części, takie jak powinno być. Takie jest moje zdanie. Lecimy sobie coś sprzedać. Tak, u niego możemy jeszcze handlować takimi lepszymi artefaktami, które nie sprzedajemy tam za 2-3 tysiące, tylko 16, 18, 20. Są już naprawdę takie kwoty. Kryształ sprzedajemy. Kotlet, wolałbym sobie zostawić kotlet. Kotlet sobie zostawimy, on się nam jeszcze przyda.
Wpadnij, jak znajdziesz jakieś artefakty. To zobaczymy, co da się z nimi zrobić.
Wpadnę na pewno. Tu mamy schowek. Możemy sobie przechowywać różne rzeczy. Dobra. Dobra, to trzeba ulepszyć, posprzedawać. Zaraz nam się tam nasz kolega zajmie. I pokazujemy mu pierwsze PDA.
Znalazłem niestety, znaleźliśmy jego zwłoki w jaskiniach pod spalonym gospodarstwem. Stuk nie żyje, nie wierzę, o rany. A taki był z niego twardziel. Dobra. Stoga znaleźliśmy, mamy jeszcze do znalezienia kawalarza. Co on może nam tu zrobić? Naprawimy sobie to. To sobie naprawimy. No zaraz to i tak sprzedamy. To niech nam naprawi. I to niech nam naprawi. I zaraz pomyślimy, z której broni będziemy korzystać. Dzięki, dzięki. Dobra, z czego my będziemy korzystać? Do tego mam amunicję. Do tego ta amunicja jest do tego, tylko ona jest bardzo droga. Ale jak mówiłem, zaszalejemy. To przejście, mówiłem, będzie na bogato. Akacza sprzedajemy. Resztę zostawiamy. Sprzedajemy. Sprzedajemy. Czy on ma tutaj apteczki? Nie ma. Apteczki nam się przydadzą.
Pocałuj klamkę z drugiej strony.
Pokaż, co tam masz. 7. Zawiniemy to od niego. Szczególnie w tej części to nam się przyda bardzo.
Do widzenia.
Lecimy.